Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać dwa mosty. Mosty samobójców, gdzie ludzie najczęściej popełniają samobójstwo. To jest ten most na górze. Tam nie ma wejścia, nie ma przejścia dla pieszych. Z tego właśnie mostu ludzie skaczą. A ja zaraz przejdę. Będę szedł niżej na drugi most pod spodem, gdzie jest przejście dla pieszych. Właśnie tam idziemy. Z tego mostu też ludzie skaczą, a że na dole jest po prostu beton, asfalt. Także żadnych szans na przeżycie człowiek praktycznie nie ma. Oj, zobaczcie sami, że tu są kwiaty na moście. Właśnie idziemy do nich. Z tego miejsca ktoś właśnie skoczył i popełnił samobójstwo. Tutaj są właśnie karteczki o jakieś wsparcie. Z tej wysokości, także widzicie, na sam dół, tam jest wybetonowane asfalt. Nie ma szans na przeżycie. A tu, jak mówiłem, kwiaty dla tych osób, które szarpnęły się na życie. I tutaj też są kwiaty. Pewna osoba się szarpnęła na życie. Z tej oto wysokości, w tym miejscu. Także sam beton, widzicie, asfalt, nie ma szans, żeby przeżyć. Tak to wygląda. Jeszcze rzucę kamerkę z drugiej strony na most. O, z tego mostu, jak i z tego wyżej. Tylko że tam przejścia nie ma, tam należało, jeżdżą tylko samochody. Ludzie szarpią się na życie. Przykro, ale tak nie powinno być. Trzymajcie się, na razie, cześć.